Rok tysiąc dziewięćset osiemnasty. Polska wreszcie odzyskuje niepodległość po stu dwudziestu trzech latach zaborów. Kraj jest zniszczony, podzielony, a każdy region ma inne przepisy, inne drogi, nawet inne tory kolejowe. Na ulicach Warszawy, Krakowa i Lwowa pojawiają się pierwsze samochody. Większość to zużyte pojazdy wojskowe, pozostałość po zaborcach. Ale w głowach kilku inżynierów rodzi się śmiała myśl. Czy Polska może zbudować własny samochód stworzony całkowicie przez Polaków? To marzenie wydawało się nierealne, a jednak kilka lat później stało się faktem. Po zakończeniu wojny polska armia potrzebowała tysięcy ciężarówek i samochodów. Zagraniczne pojazdy napływały z Francji, Włoch i Niemiec, ale każdy z nich był inny. Inne części, inne śruby, inna konstrukcja. Naprawa jednej ciężarówki wymagała całego zestawu unikalnych narzędzi. Trzeba było to zmienić. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku powstały Centralne Warsztaty Samochodowe, w skrócie C W S. Miały zajmować się naprawami pojazdów wojskowych, ale już po kilku latach pojawił się ambitny plan. Polska powinna budować swoje własne auta. Na czele projektu stanął inżynier Tadeusz Tański, człowiek o niezwykłym talencie i odwadze. Był synem Czesława Tańskiego, pioniera polskiego lotnictwa, który jako pierwszy w kraju zbudował szybowiec. Tadeusz odziedziczył po nim pasję do techniki i innowacji. Podczas pierwszej wojny światowej pracował we Francji, gdzie zdobył doświadczenie przy projektowaniu silników lotniczych. Po powrocie do Polski postanowił zrobić coś, czego jeszcze nikt w naszym kraju nie dokonał – zaprojektować pierwszy polski samochód osobowy. Prace ruszyły w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Tadeusz Tański kierował się trzema zasadami: prostota, niezawodność i łatwość naprawy. C W S T jeden był tak zaprojektowany, że można go było rozkręcić i złożyć, używając tylko jednego klucza. Tak, wszystkie śruby miały ten sam rozmiar. To nie legenda. To świadoma decyzja konstrukcyjna. Dzięki temu żołnierz, kierowca czy mechanik mógł naprawić auto w polu, bez specjalistycznego sprzętu. Pod maską pracował czterocylindrowy silnik o pojemności trzech litrów, osiągający moc sześćdziesięciu koni mechanicznych. W tamtych czasach to naprawdę imponujący wynik. Prędkość maksymalna około stu dziesięciu kilometrów na godzinę. To więcej niż wiele zachodnich modeli z tamtej epoki. C W S był też niezwykle trwały.
Testy pokazały, że potrafił pokonać setki kilometrów po polnych drogach, bez większej awarii. Z zewnątrz C W S T jeden wyglądał elegancko, choć prosto. Długa maska, otwarte nadwozie typu torpedo i charakterystyczna masywna sylwetka. Zawieszenie, bardzo solidne, bo polskie drogi w latach dwudziestych nie należały do najlepszych. Powstało kilka wersji: limuzyna, kabriolet, torpedo, a także sportowa odmiana C W S T osiem z sześciocylindrowym silnikiem i mocą osiemdziesięciu koni mechanicznych. To pokazuje, że polscy inżynierowie nie bali się marzyć. C W S T jeden szybko trafił w ręce polskiej elity. Korzystało z niego wojsko, oficerowie, a także urzędnicy państwowi. Był symbolem niezależności, dowodem, że Polska potrafi tworzyć własne technologie. Cena jednego egzemplarza wynosiła około trzydziestu sześciu tysięcy złotych. Nie był to samochód dla każdego, ale jego prestiż i solidność mówiły same za siebie. Wiesz, że C W S T jeden był także samochodem dyplomatycznym? Kilka egzemplarzy wysłano do ambasad i konsulatów, żeby promowały polską technikę za granicą. Zachodnie gazety pisały o nim z uznaniem, nazywając go polskim Mercedesem w narodzinach. A sam Tadeusz Tański nie ograniczał się tylko do samochodów. Projektował też silniki lotnicze i pojazdy pancerne. Niestety, jego życie zakończyło się tragicznie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku został aresztowany przez Niemców i zamordowany w Auschwitz. Jego dorobek długo pozostawał zapomniany. Choć C W S T jeden był konstrukcją wybitną, jego produkcja była droga i powolna. Samochody powstawały ręcznie, w małych seriach. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku Polska podpisała umowę licencyjną z włoskim Fiatem. Nowe auta były tańsze, prostsze i łatwe w produkcji seryjnej. Dla gospodarki to miało sens. Dla polskich inżynierów to był koniec marzenia. Produkcję C W S A wstrzymano, a na jego miejsce pojawił się Fiat pięćset osiem Balilla, znany później jako polski Fiat. Do dziś zachowało się zaledwie kilka egzemplarzy C W S T jeden. Jeden z nich można zobaczyć w Muzeum Techniki w Warszawie. Inny w prywatnej kolekcji na Śląsku. To bezcenne relikty, nie tylko motoryzacji, ale też ducha epoki, w której Polacy udowodnili, że potrafią. C W S T jeden był początkiem wszystkiego. Bez niego nie byłoby Syreny, Warszawy ani Poloneza. To właśnie on zapoczątkował autogenezę polskiej motoryzacji. C W S T jeden, pierwszy polski samochód. Duma inżynierów, którzy marzyli o wolnej, nowoczesnej Polsce. Choć jego historia była krótka, jego znaczenie jest ogromne. Jeśli chcesz poznać kolejne zapomniane rozdziały historii samochodów, zasubskrybuj Autogenezę i włącz dzwoneczek, by nie przegapić następnego odcinka. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku Autogenezy.